Dobra, widzowie, jesteśmy, uwaga, pierwsza gierka w nowym sezonie. W sumie to nie pierwsza moja, ale dla was pierwsza, bo to oglądacie teraz i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć miejscówek. 51 osób w lobby tylko, ej, chyba powinno być więcej, nie wiem dlaczego tyle jest. Ale widzowie, polecimy sobie na plac miejski w coś tam, w Greenfield, coś takiego. I będę tutaj pierwszy na tej broni. Okej, mamy tego PMA. Dobra, te okna się tak fajnie rozwala. Mamy pompę niebieską, nice. To się przyda. Skrzynkę, dawaj skrzynkę. Jest, jest, jest tutaj, dobra. Ej, dobra, co jest? Jakby moja postać się... Ej, nie, to był ten! To były beczki. Dobra, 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 dobra. Widzę, gdzie są mini jakieś? Mini, mini, mini. Ej, dobra, bo ja nie mam mini. Ej, dobra, już 38 tylko osób żyje, co jest grane? To tak będzie wyglądać, widzowie, to trochę lipa, nie? Mi się wydaje, że więcej osób powinno być ogólnie w lobby. Mi się wydaje, że za mało nam dali. Dobra, te tekstury, widzowie, są crazy, bo jakby dzięki temu, że jest o wiele mniej szczegółów w tych teksturach. Ej, dobra, co jest? Jakaś wiedźma. Wracając, dzięki temu, że jest o wiele mniej szczegółów, widzowie, mi się wydaje, że będzie o wiele więcej FPS-ów. Możecie sobie sami to sprawdzić. Oj. Okej, spoczko, już się zamykam, nie ma sprawy, stary. Ten gość jest głupi, że... Dobra, co ty, stary, robisz? Oni się tam biją, ej. Damy im hita. No i się zabili. Zabili się, zabili się, zabili się, widzowie, idziemy na nich. Ej, dobra, to jest lód jakiś dobry. 25? Ej, mityczne P90, co jest? Mityczne P90 mam. Pozdro, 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 widzowie. Dawaj, dawaj to, dawaj to, dawaj to. Czy da mi kewa, da mi kewa, proszę. Tak, dała mi kewa, nice. Dobra, co ty, ziomek, myślał zrobić? Dobra, już chciałem mi boksa zrobić mocnego. Dobra, chilluj, stary, chilluj. Ja P? Ej, dobra, jak on jeszcze nie zginął? Jak on jeszcze nie zginął, nie? Leży, dobra. Prime Chapla, czy coś takiego. Dobra, ale mamy farta, ale mamy farta. Ledwo co, widzowie, ledwo co, serio, naprawdę. On miał koronę w ogóle. Dobra, ej, mamy mityczne P90, widzowie, mamy mityczne P90. Dwie osoby żyją w ogóle. Dobra, ej, tutaj kozak efekt jakiś. Wow, ej, dobra. Ile to tych daje? Tych listków, tam są ludzie, idziemy na nich. A wracając, widzowie, do tych tekstur. Dzięki tym teksturom będziecie mieć o wiele więcej FPS-ów, tak mi się wydaje przynajmniej. Bo one są bardzo proste, nie ma tu szczegółów, no wiecie, już to mówiłem zresztą. I to już sam w sobie jest ten performance mod, a z performance modem na pewno jeszcze lepiej to będzie działać. Mi to śmiga bardzo dobrze, bardzo płynnie. Na razie nie miałem żadnych ścinek, widzowie, a zawsze na początku sezonu były ścinki. A na razie nie miałem, więc jest naprawdę sztos. W boksie, leży, easy. Dobra, ale w ogóle nawet nie spodziewałem się, że on tu będzie nagle. Dobra, kolejny ziomek tutaj gdzieś był chyba, czy nie? O, ta, już zostaje. Dobra, widzę, wypiję sobie biga i go podjedziemy sobie na chillku, stary. O, on tam jest, on tam się chowa, widzę go, stary.
Dobra, dostał. Dobra, stary, co ty robisz? Co ty robisz? Stary! <laughs> Dobra, stary! Trafiło mi się jakieś widzowie totalnie zbami całe lobby. I tam jest gościu w ogóle. Ta. Nie wiem, czy on będzie próbował mnie strzelać. Przejdziemy sobie tutaj szybko tą stroną, cyk. Dobra, mamy napis jak Hollywood. Dobra, i ziomek do mnie... On chyba... Czym on do mnie strzela w ogóle? Walnę sobie biga dla pewności. Dostałem, dostałem, dostałem. Muszę wychillować. Dobra, on ma więcej kewa. Łok się? Dobra, on ma 1 HP, widzowie. O dobra, no pozdro GG. I od razu przejdziemy sobie do drugiej gry, żeby zrobić pierwszego wina w tym sezonie. No dawaj, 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 nie, no serio. O dobra, mam broń, mam broń, mam broń, nice. O nie ma, nie ma. Leży jeden pies, pierwszy frag, widzowie. Dobra, jakiś ziomek to jest. Wiedziałem, wiedziałem. Muszę po tą pompę iść. Dawaj to. Nice, mam to. Ale 200 IQ. Chodź ziomek, chodź. Tam jest ziomek, ej. Tam jest ziomek. Dobra, ej, nie wiem. Dobra, oni o mnie nie wiedzą, widzowie. Oni o mnie nie wiedzą, nie? Biorę tego biga. Easy. On ma white, ej. Leży, dobra, pozdro. Mamy to, widzowie! Dobra, ale te tekstury, widzowie, to jest... Ja się kręcę, to jest, nie wiem, złoto. Ej, dobra, 22 osoby już, ej, tu się... Ej, czemu tu się nie da budować? Znowu? Ej, dobra, to jest jakiś błąd, bo jakby tutaj nic nie ma. Nic nie ma takiego, że nie można budować, to jest jakiś błąd. Dlaczego się nie da budować? Tłumaczy mi tu ktoś? Ej, no nie da się tu budować. Przecież tutaj wszystko... No... O, dobra, jest Chuck Jack. 200 Chuck Jacka mamy, okej, dobra, spoczko. Ej, dobra, to rozwalanie tych szyb jest... To rozwalanie tych szyb jest mega mocne, mega fajne to jest. Dobra, 18 osób żyje i w sumie nie wiem, gdzie możemy iść, widzowie, ale... A tam już nie ma mapy, dobra. Czyli to w tamtą stronę w takim razie. Przydałoby się coś do rotacji jakby dodali, bo nic nie ma totalnie i tak szczerze nie wiem. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Co tutaj mamy, co tutaj mamy. Krzaki mamy. Gościa słyszę, gość jest w tej stodole. Na 100%. Wiedziałem, wiedziałem, o Boże, wiedziałem. Dobra, chill, musimy się uleczyć. Ale co on ma za broń? Dostał, nice, mini. O kurde, i dobra, i nie mogę edytować. Halo. Dobra, muszę tam kierownicę widzowie wywalić już, bo serio. Wolę czaga, wolę czaga. Chill, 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 ziomek, chilluj. Proszę cię, chilluj, serio. 100, nice, ale dostał. Dobra, ziomek. Co? A, miał P90, dobra. Dobra, i mamy kolejną miejscówkę. Ej, w ogóle od razu całą mapę mam odkrytą, to jest też ciekawe, jakby nie było czegoś takiego, że muszę odkrywać całej mapy, tylko od razu mam całą mapę odkrytą. To jest spoczko, nie? Widzowie, to jest spoko. Dobra, pójdźmy na tę elektrownię jądrową, bo te kominy to jest mega mocne, mega mocne. Ale serio, przez to widzowie, że jest jakby mniejsza mapa i te tekstury są takie proste, nie ma tych szczegółów, to teraz mi się wydaje, że Fortnite może pójść nawet na tych słabszych komputerach, a jeszcze na performance modzie to już w ogóle. To już może być, widzowie, serio. Ludzie mogą mieć teraz więcej o wiele FPS-ów. Dobra, 10 osób żyje. O, jest ziomek. Dobra, przecież to jest bot. Nie, dobra, to nie jest bot. Ale dobra, co ty, ziomek, robisz?
Wow, wow. Wow, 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 ej, dobra, to nie jest bot, to nie jest bot, to nie jest bot. A ja mu dałem i tak więcej, więc się widzę. Ja mam ping jeszcze jakiś, pozdro. Ej, dobra, edytować, nie wiem, halo. Dobra, pozdro, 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 ziomek. Nie, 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 nie! Jejku, chill. O kurde, ale panika, ale panika, widzowie. Chill, chill, chill. Jezu, dobra, jak ja panikuję w tej grze. Walę sobie Chug Jugga, widzowie, szybko. Cyk. Musimy zrotować, bo strefy nie ma, stary. Wiedziałem, wiedziałem, że tu przyjdzie. Dobra, on nie ma masów, on nie ma masów. Leży, nice. Dobra, i na szczęście jest HP za fraga te. On miał mityczny P90, skąd? Skąd, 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 stary? Jeszcze jakiś gościu do nas strzelał, więc on tutaj może być. O jest właśnie, o to mi chodziło. Co on mi dał? Halo? Co on mi dał? Z czego? Dobra, 100 minus, nice. 100, nice. Leży, nice. Pozdro, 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 widzowie. Let's go. Dobra, miał Chug Jugga, ja nie mam strefy, nie mam strefy, nie mam strefy. Szybko. Dobra, szybko, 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 widzowie. O kurde, ej, dobra, strefa, strefa, strefa. Ej, dobra, nie zdążę chyba, nie? Nie wiem. Czy jest tutaj coś na rotację, czy nie? Chyba nic nie ma, ale nie, dobra, zdążę na chillu. Ej, dobra, zastanawiam się, skąd można wziąć tego mitycznego, te mityczne P90 właśnie. O, słyszę ziomków. Tam się biją ludzie, idziemy tam, widzowie. Ile ten efekt trwa? Ile ten efekt trwa? Nie wiem. 80, nice. Ej, dobra. Ej, dobra, to jest mocne. Dobra, to jest mocne. Jakby ja od razu do boksa wszedłem, za pierwszym razem. Dobra, i mamy jakąś broń. Przetestujemy sobie ją, co to jest? Ej. Ej, co jest? Ej, dobra. 1 na 1 mamy w ogóle, widzowie. Dobra, wezmę sobie chyba te trzy bigi i zobaczcie, gdzie jest ten ostatni ziomek. To tylko działa chyba jak przyceluję, nie? Czy nie? I gdzie jest ten ostatni ziomek? To działa tylko jak celuję, czy? Nie, dobra, ej, to daje po prostu balony ziomkom. Okej, czyli jak ja strzelam. Okej, dobra, czyli to tak działa. I jak ja sobie strzelę tutaj, to ja sam dostaję balon. Dobra, i to jest sztos na rotację może być. To może być sztos na rotację, serio. A ja sobie po prostu, widzowie, zrotuję, bo już jakby nie ma i tak nic tutaj. O, co jest? Ty, co to jest? Co to było? Czemu to zadzwoniło, halo? Ty, chwila, co jest? Aha, i dostałem expa za to. O, jest tamten ziomek, dobra, dostał balon już. Dobra, dostałem, ej, chilluj ziomek, stary. Ej, czy to jest jego? To jest jego, muszę uważać. 50, nice. Dobra, nie wiem. Dostał, dostał z tego. Dobra, no jak on tego nie dostał, nie? Dobra, widzę, zrotujemy se. Let's go! Winek Fortnite! Winek Fortnite. Dobra, pozdro. Pozdro, widzowie, właśnie tak wygląda nowy sezon. Pewnie jest jeszcze dużo funkcji, o których jakby, których nie przetestowałem, ale to jest taki wstęp, widzowie, dla was, także pozdro.